Uświęca, wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed Nim klękam. O, Jego drogocenna krew raz przelana wciąż uświęca. Jezusa miłość co dzień towarzyszy mi. Choć mogłam sama, wolę z Nim przez życie iść, świadczyć o tym, że śmierci wyrwał mnie. Jestem solą, jestem solą. O, ale gest, Bóg dał Syna za mój grzech, Jego drogocenna krew raz przelana wciąż uświęca. Wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed Nim klękam. O, Jego drogocenna krew raz przelana wciąż uświęca. O, ale luz, z Nim mam siłę żyć i czuć. Odszedł z duszy dawny chłód, Jego wielbię, przed Nim klękam. Wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed Nim klękam. O, Jego drogocenna krew raz przelana wciąż uświęca. O, ale gest, Bóg dał Syna za mój grzech, Jego drogocenna krew raz przelana wciąż uświęca. Wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed Nim klękam. O, Jego drogocenna krew raz przelana wciąż uświęca. O, ale luz, z Nim mam siłę żyć i czuć. Odszedł z duszy dawny chłód, Jego wielbię, przed Nim klękam. Wyrwał mnie z bezlitosnych diabła rąk, w moim sercu zajął tron, Jego wielbię, przed Nim klękam. O, Jego drogocenna krew raz przelana wciąż uświęca.
Już teraz wszystko wiem, błądziłam jak we śnie przez pół życia. Mówili garścią bierz, nie zastanawiaj się, liczy się chwila. Lecz duszę drążył głód, szansę mi dawał Bóg, czas wciąż mijał. Duch Święty mnie o moim grzechu przekonywał. Miłość, miłość nie zna granic. Jezus pozwolił się zabić. Rycerzem światła jest i świeci pośród nocy. Święci głoszą Jego cnoty wśród przejawów Bożej mocy. Nie musisz wierzyć nam na słowo, sprawdź to sam. Bóg sprawiedliwy jest, ukarać musiał grzech, posłał Syna, by cierpiał zamiast mnie, uśmierzył słuszny gniew, śmierć powstrzymał. Dzisiaj każdemu, kto uwierzy w prawdę tą, Bóg dał prawo, aby go wiecznie mógł nazywać swoim tatą. Miłość, miłość nie zna granic. Jezus pozwolił się zabić. Rycerzem światła jest i świeci pośród nocy. Święci głoszą Jego cnoty wśród przejawów Bożej mocy. Nie musisz wierzyć nam na słowo, sprawdź to sam. Miłość, miłość nie zna granic. Jezus pozwolił się zabić. Rycerzem światła jest i świeci pośród nocy. Święci głoszą Jego cnoty wśród przejawów Bożej mocy.
Nie musisz wierzyć nam na słowo, sprawdź to sam. Halo, halo, kochani, krótko o mnie, o tym, co śpiewam, po co to śpiewam i skąd w ogóle taki dziwny pomysł, żeby taką fajną imprezową piosenkę tak zniszczyć. Otóż trzeba tu zacząć od początku. Wiecie, ja kiedyś myślałam, że na ulicę nadają się spektakularne historie. Że ktoś na przykład siedzi w więzieniu, bierze narkotyki, upija się całymi dniami i wtedy poznaje Jezusa i nagle wszystko się zmienia. Taki człowiek to ma co powiedzieć na ulicy. Ale nie oszukujmy się, większość z nas to są dobrzy ludzie i nie dociera do wielu ludzi taka historia, że ktoś był bardzo zły i nagle się nawrócił. A moja historia jest zupełnie inna. Ja byłam osobą wychowaną w chrześcijańskim domu, gdzie czytało się Biblię, modliło się codziennie, jeździło się do kościoła i z tego powodu wiedziałam o Bogu wszystko, co można wiedzieć. Ale ta wiedza była niewystarczająca. Wiedza nie jest w stanie nikomu dać ratunku. Wiecie, mimo że tyle wiedziałam o Bogu i Jezusie, nie miałam pojęcia, jaki to ma związek z moim osobistym życiem. A w pewnym momencie zaczęłam sobie zdawać sprawę, że robię jakieś grzechy. Różne, wydaje się, małe grzechy. Jakieś kłamstwo, jakiś psikus, jakaś kłótnia z bratem, jakieś nieposłuszeństwo rodzicom. I wiecie, jest takie przekonanie w społeczeństwie, że straszny grzech to morderstwo, straszny grzech to kradzież, straszny grzech to aborcja. Ale co to za straszny grzech, kłamstewko czy nieposłuszeństwo? Ale ja jako młoda nastolatka już wiedziałam, że te grzechy są takie same. To z tej strony nie można patrzeć grzech większy, grzech mniejszy, bo jednak między każdym człowiekiem a Bogiem powstaje przepaść w postaci przepaść wykopana przez te wszystkie grzechy. I ja wiedziałam, mimo że taką dużą wiedzę miałam o Biblii, o Bogu, o Kościele, to wiedziałam, że między mną a Bogiem rozciąga się przepaść, której nie jestem w stanie zasypać swoimi uczynkami. Bo nawet po ludzku myśląc, żaden sprawiedliwy sędzia by się nie zgodził na coś takiego, żeby człowiek popełniwszy przestępstwo mógł po prostu zrobić teraz coś dobrego i żeby zniknęło to, co zrobił złego. Wiecie, okazało się, że odpowiedź jest bardzo prosta, a jednak dla wielu bardzo trudna. To nie wiedza o Jezusie Chrystusie i Bogu zbawia. Zbawia świadomość, jakie to ma znaczenie dla twojego życia. I czyniąc długą historię krótką, każdy z nas zgrzeszył kiedykolwiek chociaż raz. Nie ma takiego człowieka, który może powiedzieć, że nigdy w życiu nie zrobił niczego złego.
I problem grzechu w życiu człowieka był tak wielki i tak trudny, że sam Bóg uznał, że nie ma innego rozwiązania. Tylko posłał swojego jedynego Syna, który za te grzechy umarł. Umarł za grzechy moje i za grzechy każdego człowieka na świecie, dlatego że to mi się należało to miejsce na krzyżu, ale On je zajął. W ten sposób poniósł karę, która należała się mi i każdemu człowiekowi na ziemi. I Bóg powiedział, daję ci śmierć mojego syna. On oczywiście Jezus zmartwychwstał. I teraz jest w niebie, w wielkiej chwale. Ale musimy dojść do tego miejsca, kiedy zrozumiemy, że każdy z nas jest grzesznikiem i potrzebuje Jezusa. Bóg powiedział, dałem ci mojego syna w prezencie. Jest napisane w Piśmie Świętym. Łaską jesteście zbawieni przez wiarę. I to nie z was. Boży to dar, nie z uczynków, żeby ktoś nie miał powodu do dumy z siebie. Bóg nie chce, żeby człowiek coś dla Niego robił, żeby czymś zasłużył, żeby coś odprawił. Bóg jest mądry, Bóg jest inteligentny. Bóg nie dałby się przekonać pustymi rytuałami. On chce serca człowieka. Jest napisane, że sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu. Żeby zostać usprawiedliwionym w oczach Boga i iść do nieba, trzeba uwierzyć w sercem w to, że Jezus Chrystus poniósł karę za moje grzechy. Jeśli powiesz, tak Boże, wierzę w to i przyjmuję prezent, jaki mi dałeś, Twojego Syna, to wtedy następuje duchowa reakcja nowego narodzenia. Rodzi się Twój duch. Zaczynasz mieć możliwość kontaktu z Bogiem. W ten sposób zaczęła się również moja największa przygoda mojego życia, która trwa już 13 lat. Ja się narodziłam na nowo po prostu w swoim łóżku. Wszyscy już spali, a ja powiedziałam, Boże, wierzę Ci. Wiecie, to wydaje się może skomplikowane z tym całym grzechem, z tą śmiercią, z tą wymianą, ale wiecie, większość tutaj naszych chłopaków, jest tu kilka osób, nawracało się we własnej toalecie. Po prostu mówili, Jezus chce Cię poznać. Jezus wierzy, że istniejesz. Jezus wierzy, że umarłeś za moje grzechy. Przyjdź i pokaż mi się, zrób coś w moim życiu, bo ja już tak dłużej nie mogę. Kiedy ja poprosiłam Go, żeby moje życie się w taki sposób zmieniło, to zaczęło się, właściwie zmieniło się już w tym momencie, ale od tej pory zaczęło się coś niesamowitego. Wiecie, moje życie prowadzę od tej pory właśnie już 13 lat z Bogiem i nigdy w życiu nie cofnęłabym tego. Tego wszystkiego, co od Niego dostałam, tego, jaki wspaniały czas z Nim spędziłam, tego, ile mnie nauczył, ilu wspaniałych ludzi pozwolił mi poznać. A teraz, wracając do tematu, właśnie piszę chrześcijańskie teksty do popularnych piosenek, żeby w ten sposób jakoś przyciągnąć uwagę i zainteresować na przykład Państwa dzisiaj tematem.
Kto zapłaci, ty czy ja? Czy nas będzie na to stać? Nie pytaj, przecież wiesz. Bierz łaskę, póki jest. Nie zasłużył na nią nikt. Bogu dać nie możesz nic, lecz wszystko możesz wziąć przez wiarę z Jego rąk. Ofiarę Jezus poniósł raz, ostatni raz i skończył temat win. Na wieki raj otworzył nam, zaprosił tam wierzących w Jego dar. Dzisiaj powiedz Bogu tak, bo przemija świata kształt. Nie cofniesz czasu, nie, gdy w oczy zajrzy śmierć. Co mu powiesz, co mu dasz, gdy z nim staniesz twarzą w twarz? Dopóki jesteś tu, swe życie oddaj mu. Ofiarę Jezus poniósł raz, ostatni raz i skończył temat win. Na wieki raj otworzył nam, zaprosił tam wierzących w Jego dar. Kto zapłaci, ty czy ja? Czy nas będzie na to stać? Nie pytaj, przecież wiesz. Bierz łaskę, póki jest, nie zasłużył na nią nikt. Bogu dać nie możesz nic, lecz wszystko możesz wziąć przez wiarę z Jego rąk. Ofiarę Jezus poniósł raz, ostatni raz i skończył temat win. Na wieki raj otworzył nam, zaprosił tam wierzących w Jego dar. Dzisiaj powiedz Bogu tak, bo przemija świata kształt. Nie cofniesz czasu, nie, gdy W oczy zajrzy śmierć, co mu powiesz, co mu dasz, gdy z nim staniesz twarzą w twarz? Dopóki jesteś tu, swe życie oddaj mu. Ofiarę Jezus poniósł raz, ostatni raz. Skończył temat win, na wieki raj otworzył nam, zaprosił tam wierzących w Jego dar. Ofiarę Jezus poniósł raz, ostatni raz. Skończył temat win, na wieki raj otworzył nam, zaprosił tam wierzących w Jego dar.